Witam Was w pierwszym odcinku z FC25, no nie takim jeszcze pełnoprawnym, natomiast są to oczywiście najlepsze kluby do FC25, do kariery, no taki klasyczek na początek roku FIFowego, więc ten odcinek wlatuje oczywiście. No i słuchajcie, dzisiaj będzie prawdopodobnie 8 zespołów, jeżeli Wy macie jakieś pomysły, to piszcie, jeżeli zostawicie pod tym filmem 400 łapek w górę, to na dniach pojawi się druga część, tak jak rok temu identycznie, no i też spodziewajcie się odcinka z najlepszymi talentami. I lecimy z pierwszym klubem, a pierwszym klubem jest oczywiście Liverpool. No i myślę, że lepszej okazji, żeby ten klub wybrać, po prostu nie będzie. No aktualnie The Reds mają nowego trenera, a jak wiemy, no Jurgen Klopp był tam naprawdę bardzo długo, więc jest to no, rzadka sytuacja. Arne Slot został namaszczony przez Niemca słynnym już no, tekstem, właściwie piosenką.
Arne Slot! La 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 la.
Oprócz tego coraz silniejszy staje się Arsenal. No Manchester City to nadal potęga, tak samo silna jak zawsze, ale konkurencja w postaci Aston Villa i innych klubów również nie śpi, więc łatwo nie będzie. Liverpool oczywiście nie zrobił żadnych jakichś dużych, mega dużych ruchów transferowych. Wiadomo, to utrudnia sprawę, jest ten Mamardashvili, on od razu został wypożyczony i też jest Alisson, więc ten Mamardashvili to nie jest jakiś giga wzmocnienie, mimo tam 300, tam iluś milionów wydanych. Patrząc na te transfery, wy też nie powinniście jakoś co okno szaleć z transferami, powinny być też spokojniejsze okna właśnie ze sprzedażami jak w tym roku. Aktualnie, co ciekawe, Liverpool ma też nowy herb, co jest no, interesującym smaczkiem i zawsze fajną nowością. Mamy oczywiście tego ptaka tylko, jakby usunęli herb i zostało logo samego ptaka. Pamiętajcie, słuchajcie, o rozwijaniu juniorów, bo oni są generalnie istotni w Liverpoolu. Zobaczcie, Clark, mamy oczywiście Jonesa, Trent Alexander-Arnold, no są spore nazwiska, też Harvey Elliott. Starajcie się nie kupować gotowych zawodników, więc raczej celujcie w graczy perspektywicznych, jak kiedyś Jota, Nunes czy Konate. To nie byli tacy, wiecie, zawodnicy klasy światowej, byli troszkę do oszlifowania. No a wasz cel to oczywiście wygranie jak największej ilości trofeów, no i dorównanie Liverpoolowi z ery Jurgena Kloppa, co będzie ciężkie. No a zanim przejdziemy do drugiego klubu, no to sprawdźcie link w opisie, bo tam na przykład macie giveaway od sponsora naszego kanału Instant Gaming. No a jak już jesteśmy przy Instant Gaming, no to oprócz giveawaya mają do zaproponowania no mnóstwo, mnóstwo gier w fajnych cenach. Przykładowo można było w przedsprzedaży kupić EA FC 25 za około tam 100 taniej, także spora cena, spora obniżka cenowa. No a aktualnie możecie zakupić Assassin's Creed Valhalla, czyli chyba najnowszego Assassina, za 36 zł. Mam go na liście życzeń, także polecam. Dying Light za 23 zł, jest Mafia za 47 ziko i to są promocje rzędu 80%, to nie jest byle co. Słuchajcie, obczajajcie link w opisie, macie giveawaya, macie stronę Instant Gaming, a teraz lecimy do drugiego klubu. No a drugim klubem jest Bolonia, czyli sensacja z zeszłego sezonu Serie A. No i pytanie, czy w tym sezonie powtórzą swój sukces, czy chociażby no, zajmą miejsce, które daje im grę w europejskich pucharach. Zobaczymy. Ich sytuacja jest o tyle ciekawa, że bardzo mocno osłabili się, sprzedając dwóch najlepszych graczy, czyli Zirkzee i Calafioriego, a przede wszystkim no, stracili autora sukcesu, czyli trenera Thiago Motte, który wzmocnił ligowego rywala, czyli oczywiście Juventus, więc naprawdę to zadanie nie będzie łatwe, jeżeli wy chcecie sobie postawić wysoki cel, czyli na przykład awans do Ligi Europy. Bolonia oczywiście bierze udział w Lidze Mistrzów, więc to też zabiera wam trochę sił, zabiera to trochę kondycji. Jest to mega ciekawa sprawa, no bo nie jest jakiś mega silny klub, a jednak w tej Lidze Mistrzów grają pierwszy raz od dawna. W składzie mają oczywiście dwóch Polaków, Łukasz Skorupski, a także Kacper Urbański. Myślę, że akurat bardzo fajna rzecz dla nas Polaków. No a połączenie gruntów, trzech gruntów właściwie przy takim składzie będzie trudne, no bo jeszcze na pewno będziecie chcieli walczyć w Pucharze Włoch, a do tego będzie jeszcze Super Puchar Włoch. No a weźcie pod uwagę, że inne czołowe kluby z Serie A dość mocno się wzmocniły, chociażby Juventus, Inter w sumie też, nawet Milan coś tam pokupował. No a co ważne, Bolonia nie może szastać pieniędzmi, a potrzeby są całkiem spore, więc wasz cel na pierwszy sezon to wywalczyć europejskie puchary, no a dalej kto wie, zobaczymy, jak wam pójdzie. Trzeci klub, Legia Warszawa i proszę tutaj się nie oburzać, wszyscy fani Lecha, proszę być spokojni. Myślałem tutaj nad Legią lub Rakowem, bo z Ekstraklasy oprócz Beniaminków to właśnie te zespoły wydają się być najciekawsze. Natomiast no jako ekstraklasowy laik uważam, że najciekawsza jest Legia, z powodu chociażby mega charyzmatycznego i bardzo specyficznego trenera, którym jest oczywiście Gonzalo Feio i naprawdę nim możecie mocno zadymiać na konferencjach prasowych, czy w ogóle jakieś storyline'y dawać. Gonzalo Feio no nie boi się też stawiać na młodych zawodników, na juniorów, więc i wy to róbcie, to jest w ogóle ciekawe. Budżet transferowy jak na polskie warunki jest spory i warto to oczywiście wykorzystać. Możecie kupować zawodników m.in. z niższych lig francuskich czy hiszpańskich, co stało się oczywiście ostatnio coraz bardziej popularne, a także szukajcie graczy w Portugalii, no i oczywiście w waszej rodzimej ekstraklasie. Dobrym kierunkiem też jest Skandynawia. No i według mnie najciekawszym ruchem transferowym w tym oknie właśnie u Legii jest przyjście Rubena Vinagre, który około 3-4 lata temu grał w Evertonie, Wolves, Sportingu. Także no ten transfer jest mega ciekawy, więc też między innymi dlatego wybieram Legię, bo naprawdę, naprawdę w tym roku wydaje się być ciekawym klubem do kariery. Cel? Dominacja na polskim podwórku i sukcesy w europejskich pucharach. Nie mówię o zwycięstwie w Lidze Mistrzów, ale może jakiś ćwierćfinał lub nawet wyżej na przykład w Lidze Konferencji Europy. Kto wie, myślę, że to jest jak najbardziej do zrealizowania, także spróbujcie sobie kariery Legią Warszawa, a jeżeli nie Legia, no to w Polsce polecam Raków bądź Beniaminków. A teraz nietypowo Shenzhen Peng City, o którym mogliście usłyszeć w odcinku z nowymi klubami w FC25, który możecie sobie obczaić. No i jest to na pewno liga egzotyczna, bo jest to liga chińska, ale nie jest to przypadkowy klub, jest to klub, który należy do City Football Group, czyli grupy, gdzie między innymi jest Manchester City czy Girona.
No i właśnie oni jakiś czas temu nabyli nowy klub właśnie w Chinach i myślę, że warto z tego skorzystać w karierze. Oczywiście Shenzhen Peng jest potrzebne City Football Group do zgłębiania po prostu azjatyckiego rynku, no więc myślę, że powinniście szybko zdominować ligę chińską, stawiając głównie na młodych graczy, bo a nuż któryś się przebije do poważniejszego klubu z Football Group, City Football Group. Osobiście zakupiłbym jednego lub dwóch graczy, którzy mieli przeszłość w jednym właśnie z klubów, które należą do waszej grupy, na przykład taki Oriol Romeu czy Benjamin Mendy. Kariera ta nie będzie pewnie należeć do długich, ale przy odpowiedniej polityce będziecie dobrze się bawić. Pamiętajcie, by wykonywać sporo ruchów w obrębie właśnie City Football Group, nawet korzystając z Live Editora i sprzedając graczy do klubów właśnie z tej grupy, więc po prostu bierzcie graczy właśnie z tej grupy, wpiszcie sobie w neta, jakie dokładnie są tam kluby, jest tam m.in. jeszcze Melbourne City, jest też Trua, także sobie to po prostu obczajcie. Piąty klub w tym odcinku to BVB, no i nie ukrywam, że głównym czynnikiem, dlaczego ich tu wrzuciłem, jest sztab trenerski na czele z Nurim Shahinem, czyli legendą BVB, byłym graczem Real Madryt, a także jego asystentem, czyli oczywiście Łukaszem Piszczkiem, który dostał niepowtarzalną szansę, by wykazać się jako trener. Ta dwójka sprawia, że kariera BVB będzie ciekawa i do tego, no, bierzcie pod uwagę, że jest coraz silniejszy Bayer, coraz silniejszy Bayern, no i też mega silny Lipsk, a także mocny Stuttgart, więc nie będzie łatwo. Kluby te będą stanowić spory problem właśnie w walce o trofea na podwórku państwowym. Waszym celem to ponowne wygranie Bundesligi, którą ostatni raz wygrali w sezonie 11-12 i to jest właśnie cel, jak najszybciej ją zdobyć. Oczywiście macie spory budżet na transfery, ale musicie pamiętać o sprzedażach, bo to właśnie jest istotne. BVB nie jest klubem docelowym. Klubem docelowym jest Real Madryt, nie wiem, Manchester City. BVB raczej jest przystankiem dla wielu graczy i powinniście ich sporo sprzedawać. No a fajnym pomysłem, takim smaczkiem będzie odtworzenie polskiego trio Piszczek, Lewy, Błaszczykowski. Szósty klub ponownie Niemcy, ale jest to klub z niższej klasy rozgrywkowej, grają w trzeciej lidze i akurat powód, że się tu znaleźli, jest jeden. Nie będę ściemniać, a jest nim to, że ich trenerem, a właściwie trenerką jest kobieta, czyli Sabrina Wittmann. Bo jest to naprawdę interesujące, bardzo rzadki przypadek, gdzie to właśnie kobieta trenuje męski klub na tak wysokim poziomie i jestem ciekaw, jak to właśnie wyjdzie im na dłuższą metę. Wy oczywiście możecie zrobić sobie taką nietypową karierę, no bo kobieta jako trenerka męskiej drużyny zdarza się naprawdę mega rzadko. Politykę właściwie możecie dobrać pod siebie. Ingolstadt nigdy nie wygrali Pucharu ani Bundesligi, mimo że dosyć długo w niej grali. W swoim składzie mają nawet Polaka, czyli Dawida Kopacza, więc macie tam jakiś polski smaczek. Wasz cel to oczywiście stanie się czołowym klubem Bundesligi, dojście gdzieś tam do tej czołówki Lipsk, Bayern, Bayer i BVB. Cały czas utrzymujcie przy pracy Sabrinę Wittmann. Ona ma być kreatorką tego sukcesu. Udowodnijcie po prostu, że kobieta również może być trenerskim autorytetem w męskim futbolu i przetrzyjcie szlaki innym trenerkom. Siódmy klub w tym odcinku, ostatni, jednak nie 8, 7, ale jeżeli chcecie kolejne kluby, no to zapraszam oczywiście do następnego odcinka. Jeżeli zostawicie 400 łapek, no to prędzej czy później myślę, że w obrębie jednego, dwóch tygodni pojawi się kolejny film. A czemu Sevilla? Sevilla to w tym roku bardzo ciekawy klub do kariery, bo między innymi dlatego, że w La Lidze No mają mały kryzys, 14 miejsce rok temu zajęli i generalnie nie mogą się pozbierać po odejściu ich dyrektora sportowego, czyli Monchu, który teraz oczywiście robi genialną robotę w Aston Villa. Mają oni spore problemy ze znalezieniem odpowiedniego trenera, naprawdę mocno eksperymentują, no i aktualnie ich szkoleniowcem jest Garcia Pimienta, który przeszłość ma w Barcelonie, więc mniej więcej jego styl już znacie. Garcia Pimienta niedawno był w Las Palmas, gdzie niedawno właśnie awansował do La Liga i utrzymał się tam, więc to jest sukces. Grają typową barcelońską piłkę, Las Palmas w sensie, więc styl Garcia Pimienty właśnie jest taki barceloński, więc polecam ściągać piłkarzy, którzy właśnie mają przeszłość w Barcelonie. Przykładowo Riqui Puig, Alenia, Mingueza czy Mika Faye. Wasz cel to jak najszybszy powrót do europejskich pucharów, no i ponowne wygranie Ligi Europy. Sevilla musi ją wygrać, ale pamiętajcie, by nie szastać pieniędzmi, w końcu jest to La Liga i tutaj te zasady są naprawdę, naprawdę surowe i musicie o tym pamiętać, musicie sprzedawać i musicie te transfery robić spokojne, mądre, rozważone. Ogółem to Sevilla jakoś nie zaczęła genialnie tego sezonu, więc zawsze możecie skorzystać z punktów startowych, czyli tych live start points. No i słuchajcie, 7 klubów do... No i słuchajcie, to było 7 klubów, które polecam do kariery. Następny odcinek pojawi się, jeżeli zostawicie 400 łapek pod tym. Jeszcze raz zapraszam do sponsora naszego kanału Instant Gaming. Polecam obadać tą stronkę. No i widzimy się za parę dni. Siemano.